Jakoś z siłowni, słuchajcie, z Magica, bo zmieniłem siłownię na nową, wychodzę, patrzę, a tam, słuchajcie, trzech sebiksów takich, kurwa, wiecie, plują, słuchajcie, łuszczą pestki pod siłownią, wyjebane, charkają tak. Słyszę tam, kurwa, jakąś muzykę z głośnika. Elo, jestem, kurwa, najlepszy na świecie, jebać, kurwa, dzieci i leci, kurwa, samolocik, e, e, sawariaty, kurwa, pozdro, pierwsza mańka. Wiecie, o co chodzi? Taki głos patologiczny, kurwa, z głośnika leci, nie? Mówię, oho, dobra, fajnie. Stoją obok mojego roweru. Mówię, ty kurwa, będą mi rower rozkręcać, jebane cygany. Słuchajcie, i nagle ja odczepiam rower, odczepiłem rower, schowałem i podchodzą, słuchajcie, do mnie we trójkę, nie? I, i wiecie, i ten, słuchajcie, jeden z Sebiksów i co, kurwa, teraz, co, frajerze? Wiecie, ja trochę już taki, kurwa, wiecie, pięści zacisnąłem, ale jeszcze nie podniosłem. Mówię, o co ci chodzi, nie? Już widzę, słuchajcie, że we trójkę, oczywiście jeden mnie, słuchajcie, popycha, drugi, słuchajcie, co się, już mówię, będziemy się napierdalać. I słuchajcie, nagle Konrad Gryk i tak, wiecie, uderzył mnie w barki. Ty, taksi, to ja, to ja z czatu, Konrad! Żartowaliśmy, to moi koledzy! I wiesz, wszyscy, o, siemanko, kurwa, pyk, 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 kurwa, zbijają piątkę, ja taki: ty, Konrad, ty się pranków, kurwa, od Dubiela nauczyłeś chyba, wariacie. I przysięgam, słuchajcie, ma fotę ze mną Konrad. Mnie skurczybyk wystraszył, gamoń jeden. Z kolegami przyszedł mi wpierdolić dla beki na siłkę. No ale powiem wam, że zaskoczył mnie, zaskoczył. A najlepsze jest to, że tam sobie trzy, no dwie minutki sobie gadamy, a Konrad do mnie: ty, Patryk, bo ja na ciebie tu od siedemnastej czterdzieści czekam. A ja mówię, jak kurwa siedemnasta trzydzieści? Jest dziewiętnasta czterdzieści, kurwa, dwie godziny tu stałeś, a on: no tak, ale wiesz, warto było. Ja mówię, aha, dobra. No, także pozdrawiam serdecznie, Konrad, zajebiście było cię spotkać, wariacie, i, i cieszę się, cieszę się, że mam takich zajebistych widzów, naprawdę. No i